Długo wyczekiwany patch 9.1 zatytułowany Łańcuchy Dominacji wreszcie wylądował, a wraz z nim zestaw aktualizacji i nowości do World of Warcraft Shadowlands. Zobaczmy więc. Przede wszystkim jest to następny rozdział historii Shadowlands, czyli nowe storyliny, questy, cutscenki i cinematiki. Nie spoilerując tutaj nic, wiele historii dostaje kontynuację czy nawet kulminację, w tym wątek Tyrande jako nocnego wojownika, Anduina jako niewolnika Jailera, nowe informacje o ostatecznym planie Jailera, losach Primusa i tożsamości Runecarvera, który nie uwierzycie, kim się okazał, czy długo wyczekiwany wątek Sylvanas Windrunner, która wszakże stanowi finałowego bossa w nowym rajdzie. Zginie czy nie zginie? Fanów lore zainteresuje również nowa kraina, Korthia, miasto sekretów tajemniczych pierwszych, którą to Jailer wyciągnął z czeluści Shadowlands z tytułowymi łańcuchami dominacji. Korthia jako kraina to content po pierwsze eksploracyjny, to znaczy przepełniona jest rzadkimi stworzeniami, skarbami i unikalnymi wydarzeniami, za które dostać możemy nagrody takie jak mounty, zabawki, transmogi i inne. Ponadto oczywiście na Korthii skoncentrowany jest również nasz nowy zestaw aktywności, czyli oprócz głównej historii robimy tam nasze codzienne daily questy, tygodniowy world boss oraz tygodniowy quest, który zrobiony jest na zasadzie wypełniania paska, co robimy po prostu aktywnością w Korthii. I to ten tygodniowy quest jest właśnie najważniejszy i za niego są największe nagrody. W Korthii obecne są również nowe systemy progresji, w tym zbieranie waluty Cataloged Research plus dwie nowe reputacje. Jeśli chodzi o nowe krainy, to oprócz samej Korthii znaczące aktualizacje otrzymuje samo the Maw, którego Korthia jest teraz de facto częścią. Sprzymierzone siły Zjednoczonych Covenantów przeprowadzają ofensywę wobec sił Jailera i w obrębie starego the Maw obecne są dwa covenantowe assaulty, czy jak to woli inwazje, tygodniowo, resetując się w środę oraz w sobotę, czyli na podobnej zasadzie jak inwazje w patchu 8.3. Są ich cztery rodzaje odpowiednio, tak jak są cztery Covenanty i tutaj podkreślam, nie musisz być w danym Covenancie, by robić jego inwazję. To znaczy, ja będąc w Necrolordsach mogę uczestniczyć w inwazjach również Wentyrów, Kyrianów czy Motylków. Oprócz kosmetyków, nagrodami zarówno za Korthię, w tym tę nową walutę Cataloged Research, jak i te inwazje jest przede wszystkim catch-upowy gear, to znaczy ekwipunek zaczynający się na item levelu 200, który tą walutą ulepszać możemy aż do item levela 233, jak i również kupować za nią możemy inne nagrody i oprócz tego dostajemy też inne rzeczy potrzebne do rozwoju systemów, które omówię dalej, w tym ulepszaniu naszych torghastowych legendarnych przedmiotów. Generalnie to wszystko na dzień dobry sprawia wrażenie zdecydowanie bardziej skomplikowanego niż jest w rzeczywistości. Także jeśli na początku poczujecie się lekko zagubieni tym wszystkim, a zwłaszcza jeśli to dopiero wasz start w Shadowlands, to nie bójcie się. Wraz z graniem naturalnie zaczniecie dostrzegać ten jakby pełny obraz tego, co do czego służy. Ostatnia rzecz, jeśli chodzi o the Maw czy też paszcze, to parę zmian ułatwiających życie.
Jeżeli do tej pory byliście w the Maw, to widzieliście, że jest to miejsce dosyć nieprzyjazne, nie można było tam jeździć na wierzchowcu, a im więcej rzeczy w the Maw robiliśmy, tym niebezpieczniej się robiło. To wszystko w patchu 9.1 znika wraz ze zrobieniem nowych questów i historii, w ramach której właśnie ta nasza obecność w the Maw się umocni. Więc jeśli nienawidzicie tego miejsca z tych przyczyn, to możecie odetchnąć z ulgą. W patchu 9.1 dostajemy oczywiście również nowy raid, Sanctum of Domination, który dostępny będzie od przyszłej środy. Sanktuarium Dominacji to niejako baza Jailera zlokalizowana w Torghaście i zmierzymy się w nim z 10 bossami, w tym okiem Jailera, które do tej pory nas denerwowało w the Maw, Tarragrue, który denerwował nas w Torghaście, Kel'Thuzadem, który denerwował nas jeszcze niedawno długością walki w WoWie Classic oraz oczywiście finałowy boss Sylvanas Windrunner, która nas denerwuje samą swoją egzystencją od trzech dodatków. Sam rajdu nie testowałem, ale wrażenie mam, że większościowa opinia tych, co testowali, jest taka, że SOD jest fajnym rajdem, a bossy są ciekawe. No i przede wszystkim czeka nas kulminacja wątku Sylvanas i na pewno jakiś gruby cinematic po jej pokonaniu. Zginie czy nie zginie? Oprócz standardowego lootu z bossów na nowym rajdzie pojawia się parę bardzo ciekawych przedmiotów, mianowicie głównie broni. Dostać możemy m.in. dwuręczny miecz, którego moc ulepszamy poprzez zjadanie nim innych broni, polearm zmieniający nas w Valkyrię, czy wreszcie nowy legendarny łuk dla hunterów, dropiący z oczywiście Sylvanas Windrunner, dający nam ciekawą, aktywną umiejętność, która zadaje obrażenia obszarowe i silencuje wrogów wokół. Ciekawe jest to, że żadnej broni nie dostają casterzy ani większość tanków. Pff, no, tak bywa. Mamy nowy tak zwany Mega Dungeon, koncept poczęty w Legionie z Return to Karazhan oraz kontynuowany w BFA jako Mechagon i wreszcie w Shadowlands jako Tazavesh Skryty Rynek. Dość powiedzieć, że Mega Dungeony do tej pory wychodziły Blizzardowi świetnie i z tego co wiem nie inaczej jest z Tazavesh, w którym oprócz ciekawych bossów czekają nas rzeczy takie jak granie koncertu na scenie ze swoją grupą oraz podróżujący w czasie smok pirat w czapce.
What the fuck is this?
Tazavesh to obok Korthii sposób na dogirowanie się oraz tak jak jego poprzednicy zostanie w późniejszym czasie podzielony na dwie części i wejdzie w zestaw Shadowlandsowych Mythic Plusów. A jak już o Mythic Plusach mowa, to od przyszłego tygodnia kończy się pierwszy sezon, a wraz z nim żegnamy się z sezonowym afiksem Prideful i witamy nowy sezon wraz z nowym afiksem Tormented, który działa na w miarę podobnej zasadzie jak Awakened, czyli ten z patcha 8.3, bo tak jak tam były obeliski z mini-bossami, tak tutaj też w każdym dungeonie będziemy mieć po 4 mini-bossy i ich pokonanie oferuje każdemu członkowi grupy Anima Power do wyboru. Na podobnej zasadzie z kolei jak w Torghaście. I każdy z mini-bossów oferuje wybór jednej z trzech predefiniowanych mocy, Innej w zależności też od roli, czyli inne będą dla tanków, inne dla healerów i DPS-ów. Zaryzykować chyba mogę tutaj stwierdzeniem, że wygląda to całkiem ciekawie. Ale to, co jest jeszcze ciekawsze, to nowy system Mythic Plus Score, będący naszym jakby ratingiem czy punktacją, tym wyższą, im wyższe klucze w ramach Mythic Plusów zrobiliśmy. Na w miarę podobnej zasadzie jak do tej pory popularnie używany addon Raider IO Score, ale na przykład osobno oceniane są Mythic Plusy z afiksem Tyrannical i Fortified. I na tej kanwie też omówmy nowy achievement Keystone Master, bo tak jak poprzednio, zrobienie odpowiednio wysokich Mythic Plusów w czasie oferuje nagrodę w postaci sezonowego mounta oraz tytułu. Tym razem jednak wymogiem nie jest zrobienie wszystkich dungeonów na poziomie 15, a raczej uzyskanie 2000 ratingu w ramach tego nowego score'u właśnie. W praktyce oznacza to, że będziemy mieć większą elastyczność, bo na przykład zamiast zrobić 15 Sanguine Depthsów i 15 Mistsów, możemy te drugie zrobić na przykład na poziomie 16, dzięki czemu te pierwsze wystarczy, że zrobimy na poziomie 14, bo i tak się będzie sumować na koniec dnia nasz score z obu. Z drugiej strony przez to rozdzielenie na osobne liczenie Tyrannical i Fortified, to sytuacja jest taka, że tak naprawdę będziemy musieli zrobić każdy dungeon w obu wersjach, co efektywnie wydłuża czasowo zdobycie sezonowego achievementa. Mniejszą, choć istotną aktualizacją jest też dodanie do gry opcji zbijania i wymieniania klucza. Zbijanie klucza polega na pójściu do NPC-ta w Oribos, który na naszą prośbę zbije poziom naszego klucza na niższy. To znaczy mamy na przykład Plaguefall 18, ale czujemy, że to jest za wysoki poziom na naszą postać, więc postanawiamy klucz zbić do 17 czy 15 czy jakkolwiek niżej. Jeżeli nie zrobiliśmy żadnego klucza w zeszłym tygodniu, to możemy również darmowy klucz otrzymać, jako że żadnego nie posiadamy. Z kolei wymiana klucza polega na tym, że na koniec Mythic Plusa stać będzie również NPC, u którego jednorazowo możemy wymienić klucz na inny dungeon. Czyli na przykład jeśli nie lubimy lub nie potrzebujemy Plaguefalla, to możemy wymienić ten klucz na inny dungeon. I też przy Mythic Plusach na koniec przypomnieć chcę o Valor Pointach, które weszły w 9.05, które są walutą zdobywaną za robienie Mythic Plusów, dzięki której możemy ulepszać nasz sprzęt z nich zdobyty. Patch 9.1 rozwija również dalej systemy związane z naszymi covenantami. Nasz sufit Renown rozszerzony zostaje z 40 do 80, przy czym ten weekly quest zbierania dusz z demo teraz już Renown dawać nie będzie. Wraz ze zdobywanym Renownem, tak jak wcześniej, będziemy zdobywać nagrody, w tym przede wszystkim odblokowywanie dalszych rzędów naszych Soulbindów, które w 9.1 ulegają rozszerzeniu, oraz nowe recepty na legendarne przedmioty.
Oprócz tego każdy Covenant dostaje nowy transmog set z czterema wariacjami kolorystycznymi, jak i oczywiście nowe unikalne mounty. To te, co były na BlizzConie. I inne tego typu kosmetyki. Nawiasem mówiąc, te legendarki i zmiany w Soulbindsach zwłaszcza spowodować mogą, że u niektórych klas zmieni się ich najlepszy Covenant, więc jeśli komuś zależy na min-maxowaniu swojej postaci, to powinien się pewnie temu przyjrzeć. Poprzez Renown, jak i historię w Korthii odblokowujemy latanie na poziomie Renown 44. Nie ma oprócz tego żadnych haczyków, nie musimy latania kupować, nie musimy grindować żadnej reputacji, wystarczy Renown na poziomie 44 i wtedy zrobienie kampaniowego quest chainu, który nawiasem mówiąc jest ulepszeniem na całe konto, a nie na jedną postać, więc nasze alty również dostaną skrzydeł. Mamy też duże aktualizacje związane z Torghastem, naszymi legendarkami i nowym systemem Gems of Domination, ale tutaj ciężko jest to powiedzieć i opisać tak skrótowo, więc te wątki rozwinę w osobnym filmiku, który pojawić się powinien parę dni od publikacji niniejszego. Ale w takim telegraficznym skrócie mamy w ramach Torghastu nowy scoring system dający nam punktację w zależności od tego, jak dobrze, czy szybko, czy dokładnie Torghast zrobimy. Mamy nowe layery i z nich nową walutę, by dalej ulepszać nasze legendarki do rangi odpowiednio piątej oraz szóstej, a Gems of Domination to nowy niejako system, w którym kupujemy i wkładamy unikalne klejnoty w sokety w naszym ekwipunku. Ale mówię, do tego jeszcze wrócimy kiedy indziej. Jeśli chodzi o nowości związane z PvP, to oczywiście standard. Nowy sezon, więc reset ratingu, nowy sezonowy mount, nowe transmogi, achievementy i tak dalej. Pozostają PvP vendorzy, ale następuje lekka zmiana, jeśli chodzi o sam ekwipunek PvP. Od patcha 9.1 mają one taką właściwość, że ich item level w środowisku PvP wzrasta w stosunku do tego, jaki item level mają wyjściowo. Ta zmiana tak naprawdę po prostu umacnia gear PvP w PvP w stosunku do gearu z innych źródeł. Wiele klas i specjalizacji otrzymało dużo nowych PvP talentów, w tym na przykład Enhancement Shaman ma w nich teraz opcję pushbacku, której nie miał wcześniej. Niektóre sprawiają wrażenie naprawdę mocnych, więc być może wywróci to trochę tę przysłowiową metę na arenach i RBG, ale to zobaczymy dopiero oczywiście w praniu. I na koniec jest też oczywiście tak zwane wszystko inne, czyli masa pojedynczych i mniejszych zmian i nowości. Na przykład to, że można teraz transmogować osobno każdy z naramienników, co umówmy się jest najistotniejszą aktualizacją nie tylko tego dodatku, ale chyba w ogóle w dziejach WoWa, czy prosty przycisk Reconnect po disconneccie, zamiast wpisywania danych na nowo. Notabene jeśli chodzi o kosmetyczne rzeczy do zbierania, to w 9.1 jest ich naprawdę dużo. Ryzykowałbym nawet takim ogólnym stwierdzeniem, że w 9.1 jest w ogóle relatywnie dużo nowości w stosunku do innych patchów X.1.
Korthia może duża nie jest, ale nowa kraina to jest w ogóle raczej coś, czym pochwalić się może mało który pierwszy patch dodatku. Ale wszystkich ważnych aktualizacji ten filmik jeszcze nie wyczerpał, bo jak wspomniałem, w ciągu tygodnia od teraz pojawi się jeszcze mój drugi filmik, wchodzący bardziej w szczegóły zaktualizowanych i nowych systemów. Więc jeżeli wam się filmik podobał i chcecie zobaczyć następne, to polecam zasubskrybować kanał, a tymczasem dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.